Witam wszystkich bardzo serdecznie. Widać już u Was wiosnę, bo u mnie jeszcze średnio, ale ja za tą wiosną już bardzo tęsknię. Dla mnie już zima mogłaby się skończyć. Chciałbym ruszyć w końcu nad rzekę z przystawką spławikową, dlatego dzisiaj, jak co roku, tradycyjnie robię sobie rekonesans. Idziemy nad rzekę Drwęcę, w miejsca, w których już dawno, dawno nie byłem. No i zobaczymy, jak ta rzeka wygląda i czy jest już gdzieś tam możliwość powoli, żeby się z tą spławikówką przysadzić. Jak na razie kupa śniegu i z tego co widzę bardzo duże nawisy lodowe, więc chyba będziemy musieli jeszcze z tym się wstrzymać, ale podejdziemy sobie, jak już tutaj jesteśmy i zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie sobie, praktycznie prawie na pół rzeki nawis lodowy, więc tutaj o spławiku to w ogóle nie ma co mówić. Myślałem też może na przystawkę bez spławika, takie łowienie bardzo proste z gruntu, ale i to również odpada. Musiałbym mieć kij chyba z piętnastometrowy, żeby za ten nawis tam się jakoś dostać. No niestety, jak widzicie, tutaj jeszcze jest zima w pełni. O spławiku chyba jeszcze długo można zapomnieć. Myślałem o tej gruntówce, bo zainspirowany trochę filmami innych youtuberów, między innymi Górka, pomyślałem sobie, że może czas wrócić do takich starych metod wędkarskich i połowić na chleb. Obejrzałem kilka jego filmów i powiem szczerze, że trochę się zajarałem tym tematem, żeby tak połowić po dawnemu. Stąd też taki pomysł, żeby spróbować właśnie może na ten chleb. Mniej więcej mam już wymyślone, tam co prawda Górek łowił na przepływankę, ja to trochę może bardziej z gruntu. No zobaczę, jeszcze pomyślę, jak, jak przyjdzie co do czego, jak już będzie można nad rzekę jechać, to sobie wymyślę, jakim to zestawem łowić. Ale może warto spróbować coś innego. Niemniej jednak groch też będzie się pojawiał, no bo to oczywiście bez grochu to nie ma wiosny. Idźmy jeszcze tam kawałek, zobaczymy sobie, jak tam to wygląda. No tak szczerze mówiąc, to tak trochę myślałem, że to tak będzie wyglądać. Nie miałem wielkich nadziei, jednak tych mrozów trochę było. Ale jakiś pretekst chciałem mieć, żeby przyjechać tutaj nad rzekę, zobaczyć, jak ona płynie i trochę już tak się nastrajać optymistycznie nad tą nadchodzącą wiosnę. Zobaczymy, no w tym roku, zobaczymy, jak długo będzie taka pogoda. No na razie tam nie zapowiadają, że mają być jakieś tam wielkie mrozy, raczej już ma wszystko iść tak ku dobremu, nazwijmy to. Więc na pewno będzie drwęca. Drwęca, groch, pewnie ten chleb też spróbuję. Na pewno będzie Wisła, Wisła też groch, czyli w jednym i drugim przypadku przystawka spławikowa.
No i gdzieś na wiosnę też popróbuję sobie na wodach stojących jakiś bacik, jakiś spławiczek. I gdzieś tam powoli ten metod feeder, który w tym roku mam zamiar uskuteczniać. Zobaczymy, jak mi to będzie wychodzić. A tymczasem powoli chyba będziemy wracać. Dajcie znać, jak tam u Was. Bo to w różnych częściach kraju różnie to wygląda. Wbrew pozorom tutaj takie niby wypiździejewo, a jest trochę śladów ludzi, więc ludzie chodzą jednak na spacery, okazuje się. No i dobrze, bo w telewizji nic mądrego nie dają. To trzeba wychodzić na świeże powietrze. Jeszcze tak informacyjnie, gdzieś tam podawałem informację na Facebooku, że w tym roku będę współpracował z marką Profes. No to już tak jak w latach ubiegłych. Pewnie zdążyliście się już do tego przyzwyczaić, ale pojawią się również nowe marki. Pojawi się marka D A M, pojawi się marka Savage i pojawi się marka Prologic. Gdzieś tam te tematy też będą się przewijać. Będziemy mieli okazję, okazję pomacać sobie trochę i potestować sprzętu od nich. Tutaj też będą jakieś odcinki tak zwane unboxingowe. Coś tam do mnie przyjedzie, także coś tam sobie obejrzymy. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to oczywiście jak najbardziej walcie śmiało. Trochę, mam nadzieję, się pobawimy w tym roku. I tyle, słuchajcie, jadę już do domu. Rekonesans zaliczony. Myślę, że już tam więcej takich odcinków wrzucać nie będę. Jak gdzieś tam sobie będę nad wodę jeździł, chyba że chcecie, no to dajcie znać w komentarzach. Ale myślę, że będę bardziej coś organizował, żeby jak najszybciej po prostu jechać z wędką nad wodę i nagrać coś czym prędzej z łowienia ryb. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco i serdecznie. Zostawcie oczywiście subskrypcję, kliknijcie w dzwoneczek, łapkę w górę i komentarz. Dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia w następnych filmach.